Siemanko ludziska, Stavros84, gigps3, lecimy sobie z kolejną grą miesiąca, tym razem mamy Limbo do ściągnięcia za darmo. Podróżujemy sobie małym chłopcem po jakimś lesie, dość widać biało-czarno-szare klimaty. Tak więc no, jak ktoś lubi, to może sobie ściągnąć, pograć. Ja jakoś to nie jest mój klimat, tam trochę pograłem, nie powiem. Ale jakoś nie jestem fanatykiem tego tytułu, że się tak wyrażę. Wszystko nas praktycznie tutaj zabija, rozwala, nic nie może nam, niczego nie możemy zrobić, można by powiedzieć. Na wszystkiego musimy się wystrzegać, wody, nie wody, pająków i innych takich. Trochę pograłem, dlatego wiem. No, a tak poza tym, no jest to łamigłówka trochę. Ale ten sound system, czy jak to się tam zwie, bardziej mi się podoba. Ciekawe, czy pchnie drugi raz? Nie. No, przyspiesz. Przyspiesz, głupie łódko. <laughs> Przyspiesz, głupie łódko. Dawaj, dobra. Dawaj, wyskakuj mi tu z łodzią. Jak mówiłem, trochę pograłem już, tak więc wiem, co jest grane. Co jest co, co jest gdzie i w ogóle. Dawaj. Wskakuj tutaj. Oczywiście trzeba zauważyć, żeby jak najmniej zginąć, wiadomo. Chociaż w sumie nie ma to znaczenia, bo tutaj chyba ilość żyć mamy nieograniczoną. Chwilę pogramy, żeby nie było. Żebyście mogli zobaczyć, jak ten tytuł wygląda. Tak jak mówiłem, już grałem, wiem, co jest kaman. Nie chcę wam pokazywać dalszej części, żebyście po prostu mogli sami to odkryć. Dobra, lecimy. No dawaj, dawaj. Muzyczki tu, jak słyszycie, nie ma za bardzo. Tak więc jest dość cicho, jedynie co zmienia się akcja, gdy coś się dzieje, można by powiedzieć. Nie, ten kamyczek do niczego nam nie był potrzebny. <laughs> No dawaj, chłopie.
A tutaj powiem wam wcześniej, jak grałem, miałem duże problemy, co tu zrobić, ale teraz na szczęście już wiem. Dlatego będzie, że umiem, że taki super inteligentny jestem. <laughs> A tu tylko error. A tu tylko error, bo tak przypadkiem się... Znaczy może nie przypadkiem, ale się domyśliłem w sumie. Za krótko. Dawaj, bujaj się, chamie. Bujaj się jak Tarzan w dżungli. No doskoczyłbyś, ty chamie. Wcześniej tak jakoś bez problemu żeś skoczył. No nie no. Tak to za nisko. Dawaj, kurna. A, bo to z dwóch trzeba. No i jesteśmy u celu. <laughs> Jest to, znaczy nie powiem, że to nie jest, to jest jakaś zła gra przez przypadek, żeby nikt sobie tak nie pomyślał, tylko po prostu no jest, nie jest to mój klimat. Tyle powiedzmy, tyle wystarczy, żeby powiedzieć. O! Dobra, nie zdech. A już myślałem, bałem się, że zdechniesz. <laughs> Pływać też nie umiemy. Tak więc no niestety wody też trzeba się wystrzegać. No. Tu jakie kombinacje były. Ja jego. Jak to ściągnąć? Już spadło? Jeszcze nie. A tu wystarczyło. Zabiję tylko tego pajączka i wtedy... Chyba... O, spadło. Nie? O, prawie. Ono tu. Jak widzicie, no nie jest to jakoś skomplikowane ekstra. Ale po rozwaleniu pajączka zakończymy swoją przygodę z Limbo. Ehehe.
Wydechnij się i spadaj. Tak więc jak widzieliście, taka mała podpowiedź, jak tu pająka zabić. Wam dziękuję za oglądanie krótkiej przygody z Limbo. Jeśli chcecie sobie pograć PS Plus, ściągajcie sobie. Dzięki i narazka.